Siemaneczko. Jeden się pytał, jak żywienie krów. Rano dostaję to plus usypkę, wiadomo. Teraz już po paru godzinach daję jeszcze raz kukurydzę. Po dwie sipy dostali. Zjedzą to siano dostaną. No i mało zostało, tam ta mała taczka poszła i tutaj. Żyj. Jest ciepło. Daje się, aby szła kukurydza. Siana mniej. Potem siano dostaną te suche. Suche albo drugie, nie? Nie, najpierw te dam, a potem inne. To jest potraw bez nawozu. No, jak wcześniej pokazałem. Potem dostaną to, jak nie zjedzą suchego, albo zjedzą. Dostają trzy razy kukurydzę. Potem jeszcze raz idzie to samo. Tylko jedna już taczka pójdzie. Jedna idzie pełna. No i śruta, nie? Idzie. Śruta. Trochę chyba pszenicy, pszenicy, pszenżyta swojego. Idzie owies. Plus jeszcze białka trochę kupnego, nie? No jest owies. Elegancki, kupiony od kolegi. Dobry, kupiony. No i fajna mieszanina wychodzi, nie? Pszenżyto, owies, pszenica. No i trochę kupnego, nie? Zmieszać. Mało pszenicy, bo to za tłuste wychodzi potem. Pszenżyte więcej trochę z owsem, nie? No, a dla opasów to już się daje, teraz już spasiony jeden, to jeszcze tamten się daje, teraz już będzie się brało. Dla cielaków to żyto z pszenżytem jest zmieszane. Bo się przekształca, bo już to będzie teraz już jeszcze raz posiane, to piąty rok, to już się przekształca, będzie więcej żyta, nie? Trochę to też dobre, no, energetyczno-białkowe. No i koncentracik dla opasów, dla cielaków. Witaminki, nie witaminki, nie wiadomo. Tak, z agrocentrum. Dużo się nie daje, ale żeby był witamin, nie? Sambula nie daje, bo sambula raz nie było tego, to się kupiło sambula latem. Cielaki nie chcieli, kurna, w ogóle apetyt trochę stracili i trochę tam. Sambul jest cały jakiś czarny, taki ciemny. A tu widać kukurydza, nie kukurydza, zapach ma. Tamtego to... No i sambula, sambula to ma... Masz tylko dwa wiaderka. Waga ciężka i tyle.
A to powinno być z takiego worka dwa wiaderka plus pięciolitrowe. No i nie wiem, no dobre czy niedobre. Witaminy dla cielaków. Troszeczkę się daje. Spory worek to długo starcza. Teraz mało cielaków to. No i dobra, jedzą to zaraz widły. Trzeba pościągać, popościełać. To ja ogarnę zaraz i oni zjedzą i siana dam. A potem gdzieś piętnasta, szesnasta jeszcze raz taki sam kurs, nie? Tylko już mówię, ze śrutów będę dostawać. Więcej kukurydzy. Takie po prostu proste ze swoich zbóż, nie? Jest ciepło, żeby, bo to wiadomo, nieraz może na te, to jaka pora, to byli przymrozki, nie? To nieraz i kukurydza się, się nie gotowała, czy coś.